Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Żuk Cezary i kulka, co zmienia świat. Na samym skraju rozległej, szumiącej łąki, tuż pod spękanym głazem porośniętym mchem i dwiema stokrotkami, mieszkał pewien wyjątkowy żuk skarabeusz. Miał na imię Cezary. Nie był ani największy, ani najbardziej kolorowy, ale miał coś, czego nie miało żadne inne stworzenie na łące. Niezwykłe oddanie swojej pracy. Codziennie od świtu do zmierzchu Cezary zajmował się swoją kulką. I nie była to kulka z piasku, liści czy błota. O nie, to była kulka z odchodów. Cezary zbierał kubki z całej okolicy, łączył je, ugniatał, toczył i formował w idealne, błyszczące kule, jakby były zrobione z ciemnego karmelu, tylko nieco bardziej aromatycznego. Toczył je mozolnie, noga po nodze, jakby od tego zależało jego życie. A może zależało? Zresztą, według niego zależało od tego życie całej łąki, ale inni tego nie widzieli. Patrzcie no, nasz mały mistrz kupiasty znów w akcji! Krzyczał chrząszcz Filip, który miał ego większe niż cały liść łopianu. Może zrobisz z niej zamek i zamieszkasz z królową much? A może kulkowe zawody? Dodała złośliwie Lusia, biedronka z piegami, która bardziej dbała o błysk skrzydełek niż o ekologię. Cezary, ty jesteś taki dziwny, westchnęła młoda konikowa Basia. Wszyscy chcą latać, skakać, wspinać się, a ty co? Kulka i kulka. Cezary podniósł głowę, otrzepał się z pyłu i powiedział z ciepłym uśmiechem. Kiedyś zrozumiecie. Każda kulka, którą toczę, to prezent dla ziemi. Może nie wygląda pięknie, ale daje życie. Jednak coś w środku Cezarego zaczęło się kruszyć. Nawet żuk o najtwardszym pancerzu ma przecież serce. Małe, ale czułe. I tak któregoś dnia przestał. Po prostu. Zatrzymał się przy swoim kamieniu. Spojrzał na swoją najnowszą kulkę. Piękną, idealną, błyszczącą i westchnął głęboko. Może rzeczywiście się ośmieszam. Może to bez sensu. Zepchnął kulkę pod liść i schował się w cieniu. Dni mijały, kulki nie toczyły się. Żadne nowe nie trafiały do ziemi. A wtedy nadeszła susza. Lato przyszło gorące jak rozgrzany garnek na kuchni ropuchy Walerii. Deszcz nie padał już od wielu dni, ziemia pękała jak stare ciasto na placuszkach kretowej babci, a wszystko, co kiedyś kwitło i pachniało, zaczęło więdnąć. Zwierzątka zwołały naradę. Kłóciły się, krzyczały, aż w końcu odezwała się Matylda. Stara, pomarszczona dżdżownica, która znała wszystkie warstwy gleby jak własne tunele.
To nie przypadek, powiedziała. To nie klątwa, to skutek, bo ktoś przestał robić to, co zawsze ratowało ziemię. Cezary. Wszystkie spojrzenia odwróciły się w stronę kamienia. Ale, ale to przecież tylko kulki, pisnęła Biedronka. Nie, tylko, odpowiedziała dżdżownica z powagą. Jego kulki to nie śmieci, to skarby dla gleby. Od kiedy przestał je toczyć, ziemia głoduje. Korzenie słabną, rośliny więdną, a łąka umiera. A gdy ziemia przestaje oddychać, gdy traci swoją żyzność, nie unosi się z niej para, nie paruje woda, a chmury deszczowe nie mają gdzie się zebrać. I tak, wraz z głodem gleby przychodzi susza. Wszystko jest połączone, moi drodzy. Nawet to, co wydaje się najmniej ważne. Ale my się tylko trochę śmialiśmy, jęknął pasikonik Teodor. Czas się nie cofa, powiedziała cicho Matylda, ale można naprawić to, co zostało zlekceważone. Dżdżownica powędrowała do kamienia. Podeszła do Cezarego, który siedział skulony jak porzucona pestka. Cezary, wróć! Wszyscy już zrozumieli. Potrzebujemy cię. Żuk spojrzał na nią ostrożnie. Naprawdę? Tak, uśmiechnęła się. I tym razem już nikt nie będzie się śmiał. Cezary podniósł się, wytarł czułki. Spojrzał na dawną kulkę, która wciąż czekała pod liściem. Była trochę zakurzona, ale nadal doskonała. Wziął ją pod odnóża i potoczył, a potem potoczył następną, a potem całą serię. I tak ziemia znów zaczęła oddychać. Rośliny zaczęły pić i po kilku dniach spadł deszcz. Mały, delikatny, jakby nieśmiały. Ale był, a z każdym dniem padało więcej i więcej. Susza ustępowała, a życie wracało. Od tej pory nikt już nie śmiał się z Cezarego. Młode żuczki zaczęły go naśladować. Powstała drużyna Kulkozaury Ziemi, a na łące zorganizowano festiwal obornika z tortem w kształcie kubki z daktyli i miodu. A Cezary dalej robił swoje i był z tego dumny. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki, nie ma wstydu w pracy, która ma sens. Nawet jeśli wygląda inaczej niż inne zajęcia, może być bezcenna. Dla ziemi, dla innych, a czasem nawet dla całego świata. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę też serdecznie o polubienie filmu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia!